Witam serdecznie. Jest mi niezmiernie miło. Dzisiaj spotykam się z Państwem, żeby przeczytać bajkę o czerwonym kapturku dla Hani. Dla Hani, która choruje na rdzeniowy zanik mięśni. Musimy zebrać aż jedenaście milionów na leczenie w Stanach Zjednoczonych. Bardzo proszę o udostępnienie tej bajki oraz wpłaty. Bądźmy wszyscy hojni dla Hani. To będzie bajka o czerwonym kapturku. Było to w czasach nie tak odległych, ale i nie tak znowu bliskich. Rzecz się działa w Bajkolandii, krainie, w której wszystko wydarzyć się może. We wsi Kołaskowo mieszkała sobie z mamą dziewczynka, którą wszyscy nazywali Czerwonym Kapturkiem. A dlaczego? Ano dlatego, że dziewczynka zawsze nosiła na głowie czerwoną chusteczkę. Czerwony Kapturek miał babcię, która mieszkała w samotnym domku w pobliskim lesie. Dziewczynka często odwiedzała babcię, raz z mamą, a czasami sama. Babcia także odwiedzała Czerwonego Kapturka i jego mamę. Pewnego razu niestety babcia zachorowała. Leżała w łóżku, kaszlała, była słaba, nie mogła nigdzie wychodzić, a nawet przygotować sobie jedzenia. W tamtych czasach nie było lekarzy, a ludzie leczyli się lekarstwami, które dawała im przyroda, na przykład ziołami, miodem albo winem. Mama dziewczynki upiekła kilka maślanych racuchów, które zapakowała do wiklinowego koszyka. Włożyła tam też słoik lipowego miodu i butelkę wina z czerwonej róży. Wręczyła kosz czerwonemu kapturkowi i powiedziała: Idź, czerwony kapturku, do babci, zanieś jej maślane racuszki, miód i wino. Jak podje racuszków, popije miodu, to powinno jej się poprawić. Czerwony kapturek wziął koszyk i poszedł znaną sobie ścieżką do domku babci. Kiedy dziewczynka szła sobie przez las, trafiła na polanę, gdzie rosły piękne kwiaty przypominające czerwone dzwoneczki. Dziewczynka zachwyciła się kwiatami, bo przypominały jej właśnie jej nakrycie głowy. Pomyślała, że nazrywa ich trochę, zrobi bukiecik i zaniesie swojej babci. Babcia na pewno się ucieszy z takiego pachnącego, kolorowego prezentu. Jak pomyślała, tak zrobiła.
Zaczęła zrywać czerwone kwiatuszki, podśpiewając sobie przy tym piosenkę. Jestem czerwonym kapturkiem, dla babci zbieram kwiatuszki, zanoszę jej bukiecik z koszyczkiem, a w koszyczku miód i racuszki. Śpiew, śpiew dziewczynki zwabił na polanę wielkiego szarego wilka. Wilk przysłuchiwał się, jak czerwony kapturek podśpiewuje i dowiedział się, że dziewczynka wybiera się do chorej babci. Nie powinno was to dziwić, że wilk znał mowę ludzie, ludzi. W bajkach, a szczególnie w bajkach do czytania, zwierzęta znają mowę ludzi, a ludzie mowę zwierząt. Szary wilk niestety był głodny. Czerwony kapturek nadawałby się sa- w sam raz na smaczne śniadanie. Kiedy jednak usłyszał, że dziewczynka idzie do domku samotnej chorej babci, postanowił, że może zjeść i czerwonego kapturka, i babcię. Pobiegł więc szybko wzdłuż ścieżki poprowadzonej do babcinej chatki i zapukał do drzwi. Puk, puk. Kto tam? Zapytała babcia słabym głosem. To ja, czerwony kapturek, babciu, zawołał wilk. Próbując naśladować śpiewny głos dziewczynki, przyniosłem ci koszyczek z jedzeniem i lekarstwa. Och, jak dobrze, westchnęła babcia. Zaczekaj, wnusiu, już ci otwieram drzwi, tylko wstanę z łóżka. Po chwili wilk szczęk zdejmowanego skobla i skrzypienie, i skrzypienie uchylających się drzwi. Nie minęło, wpadło tam troszeczkę światła, wskoczył do łóżka babci. Babcię zjadł. Nie minęło zbyt wiele czasu, kiedy do drzwi zapukała dziewczynka z koszyczkiem i bukietem czerwonych kwiatów w ręce. Dzień dobry, kochana babciu, to ja, czerwony kapturek. Proszę, otwórz. Drzwi są otwarte, możesz wejść. Rozległ się nieprzyjemny głos z wnętrza izby. Czerwony kapturek zdziwił się nieco, ale wszedł śmiało do środka ciemnego mieszkania. Babciu, pyta, a czemu tu jest tak ciemno? Czemu zamknęłaś okiennicę? Zapytała dziewczynka. Słońce mnie razi, moja wnusiu, zachrypiał wilk. Czerwony kapturek zbliżył się do łóżka babci. Trochę światła wpadło przez uchylone drzwi i dziewczynka zauważyła, że babcia jakoś dziwnie wygląda.
Babciu, a czemu masz taki dziwny, gruby głos? No przecież jestem chora, wnusiu, i zachrypnięta, dlatego tak dziwnie mówię. Babciu, ale czemu masz takie wielkie, świecące oczy? Oczy mi błyszczą od choroby, moje dziecko. Babciu, a czemu ty masz takie wielkie zęby? Żebym cię mogła zjeść! Wrzasnął wilk, kłapnął wielką paszczą i połknął czerwonego kapturka. Zadowolony, że tak mu znakomicie idzie i powiódł się ten niecny plan, rozłożył się wygodnie na babcinym łóżku i zaczął okropnie chrapać. Tak głośno chrapał, tak głośno, że usłyszał go myśliwy jemioła. Łowca to był niezrównany. Ze swojej flinty powalił już niejednego groźnego zwierza, co ludziom się naprzykrzał. Zakradł się jemioła pod babciną chatkę i zajrzał do środka. Nie mógł uwierzyć w to, co zobaczył. Na łóżku leżał olbrzymi wilk z brzuchem wydętym jak balon. Myśliwy zdjął flintę z pleców, wycelował i wystrzelił prosto w chrapiące wilczysko. Pękł mu wielki brzuch, a ze środka wyskoczył czerwony kapturek wraz z babcią. Wilk zerwał się na cztery łapy i przerażony zaczął uciekać. Żebym cię w tym lesie więcej nie widział, nic poniu, krzyczał za nim myśliwy je- jemioła. Babcia i czerwony kapturek bardzo dziękowały swojemu wybawcy. Dziewczynka wyjęła z koszyka maślane racuszki, miód i wino z czerwonej róży. Zjedli ze smakiem racuchy i wypili we trójkę miód. Babcia powiedziała, że po takiej przygodzie to właściwie czuje się jak nowonarodzona i różanego wina na poratowanie zdrowia nawet pić nie musi. Wzniosła jednak toast z myśliwym jemiołą za szczęśliwe zakończenie bajki. Czerwony kapturek toastu nie wznosił, bo jak wiadomo dzieciom wina pić nie wolno. Wołał, wąchał więc swoje czerwone kwiatki i cieszył się ze zdrowia babci. Pamiętajcie, kochani, ja tą bajkę dedykuję dla Hani. Bądźmy pomocni w tej trudnej walce. Wspomagajmy również rodziców. Wiem, wiem, jak bardzo jest im ciężko. Bądźmy wszyscy hojni dla Hani. Dziękuję bardzo.